Czy słyszałeś o czterech prawach duchowego życia? W naszym świecie występują prawa fizyczne. Zachodzi słońce, pojawia się księżyc, na niebie świecą gwiazdy. Ziemia i inne planety są w ciągłym ruchu. Wody spływają do strumieni, potem do rzek, a na końcu wpadają do morza. Po mroźnej zimie następuje wiosna, rozkwitają kwiaty. Tak jak widzimy te fizyczne prawa w naturze, tak samo istnieją duchowe prawa między Bogiem, Stworzycielem nieba i ziemi, a ludźmi. Bóg cię kocha i ma wspaniały plan dla twojego życia. Dlaczego jednak większość ludzi nie doświadcza życia w obfitości? Człowiek jest grzeszny i w konsekwencji oddzielony od Boga, dlatego nie może doświadczać Bożej miłości ani poznać Jego planu dla swojego życia. Człowiek został stworzony do wspólnoty z Bogiem, ale w swoim uporze i samowoli wybrał niezależną drogę życia, zrywając w ten sposób wspólnotę z Bogiem. Ta samowola wyrażająca się w buncie lub obojętności wobec Boga jest przejawem tego, co Biblia nazywa grzechem. Grzech tworzy ogromną przepaść między nami a Bogiem, tym samym oddzielając nas od Niego. Człowiek nieustannie próbuje dosięgnąć Boga i zdobyć obfite życie poprzez swoje wysiłki, takie jak dobre życie, filozofia czy religia. Jednak jedynym sposobem pokonania tej przepaści jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus jest jedynym Bożym rozwiązaniem problemu grzechu człowieka. Bóg przerzucił pomost nad przepaścią, która dzieli nas od Niego, posyłając swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby umarł na krzyżu zamiast nas, płacąc w ten sposób karę za nasze grzechy. Później Jezus zmartwychwstał. W ten sposób Bóg okazał nam swą wielką miłość.
Ale nie wystarczy tylko o tym wiedzieć. Musimy osobiście przyjąć Jezusa Chrystusa jako naszego Zbawiciela i Pana. Dopiero wtedy możemy doświadczyć Bożej miłości i poznać Jego plan dla naszego życia. Przyjmujemy Chrystusa poprzez osobiste zaproszenie. Jezus puka do drzwi naszego serca. Gdy usłyszymy Jego głos i otworzymy Mu drzwi, Chrystus wejdzie do naszego życia i będziemy mogli zacząć budować z Nim więź. Te dwa koła reprezentują dwa sposoby życia. Lewe koło przedstawia życie poddane własnemu ja. Ja znajduje się na tronie, a Chrystus jest poza życiem człowieka. Człowiek, czyli ja, kieruje różnymi dziedzinami swego życia, co często prowadzi do niezadowolenia i niezaspokojenia. Prawe koło przedstawia życie kierowane przez Chrystusa, który znajduje się na tronie. Natomiast ja poddane jest Jemu. To prowadzi do harmonii z Bożym planem. Które koło najlepiej reprezentuje Twoje życie? Które z nich przedstawia życie, jakiego pragniesz? Możesz przyjąć Chrystusa już teraz z wiarą poprzez modlitwę. Modlitwa to rozmowa z Bogiem. Bóg zna Twoje serce. Nie zależy Mu na pięknych słowach, tylko na szczerości Twego serca. Oto przykład modlitwy wiary. Panie Jezu, potrzebuję Cię. Dziękuję, że umarłeś na krzyżu za moje grzechy. Otwieram Ci drzwi do mojego życia i przyjmuję Cię jako mojego Zbawiciela i Pana. Dziękuję za odpuszczenie moich grzechów i podarowanie mi życia wiecznego. Zasiądź na tronie mego życia. Spraw, bym stał się takim człowiekiem, jakim Ty chcesz, bym był. Czy ta modlitwa wyraża pragnienie Twojego serca? Jeśli tak, to pomódl się już teraz w taki sposób. Jeśli pomodliłeś się szczerze, Jezus jest teraz w Twoim sercu i otrzymałeś nowe życie. Twoje grzechy zostały przebaczone, masz życie wieczne i stałeś się Bożym dzieckiem.
Wspólnota w Kościele jest ważna dla rozwoju duchowego. Sterta drewna złożona z wielu polan będzie płonąć mocno i jasno, ale jeśli oddzielimy jedno polano od pozostałych, jego ogień szybko zgaśnie. Dlatego ważne jest, abyś miał kontakt z innymi chrześcijanami. Poszukaj kościoła lub wspólnoty wierzących, gdzie wielbiony jest Chrystus i nauczane jest Jego Słowo. Będąc w kościele z innymi wierzącymi, będziesz mógł uczyć się więcej o Jezusie Chrystusie i żyć w obfitości, tak jak tego pragnie Bóg.